Z naprzeciwka i tym, które lecą z lewej strony. Ciekawe, czy się Państwu uda.
30 sierpnia minie 3 lata od katastrofy lotniczej, która miała miejsce podczas pokazów Air Show w Radomiu. W wyniku katastrofy białoruskiego myśliwca SU 27 zginęło dwóch pilotów. Mimo że od tego wypadku minęło kilka lat, to świadkowie cały czas wspominają okoliczności tej tragedii.
Występ Białorusinów miał być hitem Air Show. Słyszałam, że w piątek ich próba wypadła wręcz znakomicie, a zapowiadali, że to jeszcze co pokażą, to dopiero przed nami, że nie pokazali jeszcze wszystkiego. W sobotę trochę pokazy zepsuła pogoda, natomiast ja wybrałam się w niedzielę specjalnie właśnie na ten pokaz. Piękna pogoda, wspaniała atmosfera, tłum ludzi na lotnisku. Kiedy wystartowali, rzeczywiście czuło się ten ciężar, siłę, dynamikę. No rzeczywiście zapowiadało się wspaniale. Kiedy w pewnym momencie samolot zniknął za drzewami i dosyć długo, przyznam, nie pokazywał się, to znaczy to było kilka sekund. Nam wydawało się, mnie wydawało się, myślę, że publiczności również, że ten czas to długie, długie minuty. Myślę, że wtedy wszyscy mieliśmy nadzieję, że pokaże się z drugiej części lasu, że wyleci gdzieś z zupełnie innej strony. Pamiętam też przeraźliwą ciszę, ciszę, która kłuła aż w uszy. Kilkadziesiąt tysięcy osób. Wszyscy czekaliśmy, co się wydarzy. Nagle za drzewami pojawiła się chmura czarnego dymu. Myślę, że wszyscy wiedzieliśmy, co się stało. Była jeszcze nadzieja, że może się katapultowali, że może rozbił się samolot, ale bez pilotów. Cisza, przeraźliwa cisza. Potem otrzymaliśmy komunikat rzeczywiście, że doszło do wypadku. Długo mieliśmy nadzieję, że piloci uratowali się. Niestety za długi czas, pamiętam, że było to około godziny, może nawet dłużej, dowiedzieliśmy się, że jednak doszło do katastrofy i że dwóch pilotów nie żyje.
Sytuacja dramatyczna, tragiczna oczywiście, ale też pamiętajmy o tym, że stety albo niestety w tego typu imprezy wpisane są tego typu sytuacje. Nie wspomnę choćby wielu innych imprez na terenie Europy, czy w ogóle na świecie, które bardzo często kończą się tego typu wypadkami, ale choćby ostatnie airshow w Radomiu pokazało, że można zrobić to w sposób wzorowy, w sposób bezpieczny. No i cóż, i zakładamy, że kolejne airshow w Radomiu również będzie tak wyglądało. Pamiętajmy o tym, że wypadek jest również często kwestią pewnego rodzaju przypadku. Sytuacją, która jest nie do końca do przewidzenia, sytuacja choćby związana z gorszym nawet samopoczuciem poszczególnych pilotów. Pamiętajmy, że te rzeczy, które my oglądamy i podziwiamy z samego dołu, to jest niewyobrażalnie ciężka praca dla pilotów i dla samych organizmów tych ludzi. I choćby gorsze samopoczucie albo gorszy stan psychofizyczny może powodować to, że takie sytuacje mogą się kończyć dramatycznie.
No, generalnie każdy czekał na występ SU, no bo to była taka atrakcja, prawda, bo no, u nas takich maszyn nie ma.
No i jak wykonywali swoje ewolucje, pokaz, no zniknęli nam za drzewami, no każdy myślał, że to specjalnie, że będzie jakiś tam nawrót i tak dalej. No może się wydawało, że ta chwila długo trwała, ale no było widać dym po prostu, no i każdy wtedy zrozumiał, że niestety ten samolot spadł, rozbił się.
W Małęczynie koło Radomia stanął pomnik poświęcony białoruskim pilotom.